Cześć! Dzisiaj Wam w tym krótkim filmiku pokażę, jak zrobić em, efekt na szynę, czyli mm, za pomocą kredki do oczu. E, to jest e, konturówka, przepraszam, konturówki do oczu i ust czarnej i jakiś tam, e, obojętnie jakich kolorów, najciemniejszych. Ja tu mam na przykład numer czterysta trzynaście. Taki mam. I tak wygląda z tyłu. Pokażę Wam numer. Ok. I ja tutaj mam takie, przepraszam za światło, ale tutaj mam lampę u góry. Yy, I takie mam właśnie kolory. Tu jest najczarniejszy, tu jest taki le-, tu jest taki ciemny zieleń, najjaśniejszy taki szary, taki. Mhm. Dobra. I ja Wam dzisiaj pokażę tylko jedną szynę, po prostu przed chwilą wróciłam z angielskiego, byłam cała pomalowana w szyny. To było masakryjne, bo miałam Halloween. Tak, to jest moja kredka. I tak, pokażę Wam może tutaj na policzku. Ech, oczywiście na początku muszę go mm, nawilżyć. Delikatnie. I tak sobie powcierać tą, ten, ten ręcznik. O, żebym miała taką gładką twarz. Ok, teraz. Zrobię taką dużą. Dobrze, teraz będziemy brać. Oglądam aukcję w ciemno, czy jakoś tak. Tak się zagapiłam. Dobra. I teraz bierzemy najciemniejszy cień. Tak, na palec może być. I robimy tak jakby pod taki podkład, jakby to wygląda takie rozmazane. Trochę tak.
Teraz możemy tym takim najjaśniejszym sobie zrobić takie zamiast pudru, taki jak Frankenstein. Taki zielony, taki jakiś dziwny. Okej. Już wyglądam jak Frankenstein. No, no powiedzcie mi, no. Bo ja nie wiem. A, patrzcie na moje ręce. Jezu. Ja to zmyję. I za chwilę. E, mam pomysł. Popatrzcie się na mój zegar, okej? On nie chodzi, ale sobie zobaczcie. Co mi w tym pomoże zmyć? To gówienko takie na miękko. Najpierw biorę na rękę. Tyle. Bo i na tą szynę daję trochę więcej. To moje krzesło. Miałem się nie pokazać.
O, jak pięknie wygląda. Czyż to jest cud do świata. Wycieramy. Okej. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja strugam kredkę do oczu, kupiłam nową, bo miałem już taką. Tak, dotąd jest wkład. To jest, powiem wam, że to jest zero dwójka. Dwójka, zero dwójka. Tak. Mm, to kupiłam za trzy, trzy osiemdziesiąt czy czterdzieści. To kupiłam za sześć osiemdziesiąt. Tak, to jest sześć osiemdziesiąt, to jest trzy czterdzieści. O. Tak, także dziękuję. M, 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 M. No, będzie konkurs. O, będzie konkurs pod tytułem Rozmowa na żywo. Detektyw. A więc tak, to będzie polegać na tym, że zrobię dla Was, jeżeli będzie dziesięć subskrypcji i ileś tam wyświetleń, obojętnie ile, to zrobię wa- dla Was właśnie ten konkurs. Pokażę Wam mojego psa. O. I tak, i będą tam... Mm, będę rozdawać dedyki. Poczekajcie.
Tadam! To jest mój psiakuś.
Tak, spać mi się chce. Śpij, psiaku. Na imię mu Pepe. Pepe. Tak, od świnki Pepe. No niestety, no, no. Taki słodziak. Pokaż się to. Nie, idziesz spać? Dobrze, to śpi sobie. Tak, on będzie tu jeszcze spał. Mordka moją małą. Pomaluję cię. A, te czarne to i tak. A więc tak, dzięki za oglądanie. Yy, o co chodzi właśnie w tym konkursie? Będziecie mieć na dole, po, na dole, tam w opisie, także yy, dajemy okienko i piszcie komentarze, są otwarte. Ym, no i tak, no. No, także pa. No, Jezu, bo tutaj mam komputer. Patrzcie, gdzie mam komputer? I kliknęłam na myszkę, na touchpada. I właśnie nie wiem, co mnie tak wzięło. Dobra, pa.